Hej, dzisiaj pokażę Wam, jak przerobić zwykłą jeansową spódniczkę w coś ciekawszego. Będzie to spódniczka z naszyciami na kieszeniach, które nie będą już pełnić swojej dotychczasowej roli, tylko będą mieć charakter czysto dekoracyjny, ponieważ będą powycinane. Tę spódniczkę możemy nosić na wiele sposobów, nie tylko z odsłoniętymi biodrami, ale na przykład możemy pod nią założyć kabaretki, które będą super wyglądać nie tylko na naszych nogach, ale też właśnie w tych wycięciach na biodrach. Możemy też nosić ją na przykład z czarnym body, które zasłoni nam te nasze wycięcia i będzie wyglądać bardziej klasycznie. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonać taką spódniczkę, to koniecznie oglądajcie dalej. Potrzebne nam będą małe nożyczki, duże nożyczki, naszywki i oczywiście spódniczka. Ja akurat swoją kupiłam wczoraj w H&M za dosłownie 20 zł, więc gdyby coś ewentualnie poszło nie tak, to straty nie byłyby duże. Robię dziurkę w kieszeni i całą wycinam.
Show me.
Dużymi nożyczkami wycinam środek kieszeni, a niedociągnięcia poprawiam małymi. Ponieważ moja naszywka jest zbyt duża, odcinam kawałek.
Yeah. Every day I ask the question what I'm doing. Sometimes I feel like quitting.
Teraz kładę ją na kieszeni i umieszczam wedle swojego uznania.
I hope that I don't lose my mind. I need a sign from God to tell me I'm fine. I'm doing it for the love, they doing it for the vine. I'm doing it for my family, do it for dollar signs. My mama got five.
Ostatni krok, czyli naprasowanie jej na spódniczkę. Jeżeli będziecie mieć taką, której nie można naprasować, użyjcie jakiegoś mocnego kleju typu super glue i też będzie się dobrze prezentować. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki krótki film Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapominajcie o łapkach w górę, wysyłajcie mi swoje zdjęcia, jeżeli odwzorujecie ten pomysł i widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia.